Szczenięta nie potrzebują już nory, więc wataha przeniosła się do legowiska nieopodal. Aaron wywęszył zagrożenie. Nebula wstaje, by dowiedzieć się, o co mu chodzi. Młode biegną się schować, a Nebula i Luna ruszają za Aaronem. Aaron nie mylił się. Wataha z południa przyszła tutaj, żeby przejąć ich terytorium. Aaron i jego wataha są gotowi do walki. Przywódca watahy z południa o imieniu Everest bez wahania podchodzi coraz bliżej legowiska watahy Aarona. To będzie walka na śmierć i życie.
Aaron zabił Everesta, samca alfa watahy z południa. Keira, samica alfa, jest ranna i wycofuje się.